Witam. Dzisiaj będę nagrywał pierwszy film z mojego kanału Glicze i jeszcze więcej. Dzisiaj z moim kolegą Arturem. Przywitaj się.
Cześć.
Co ty śniadanie nie jadłeś?
No tak.
Dobra, nie wiem, jak cię karmią w domu, ale dobra, więc tak. Dzisiaj pokażę glitcha na kask, maskę, noktowizor i rurkę. To można wszystko osobno zrobić. Tutaj będzie mi pomagał Artur, który mnie wywalił z samochodu, ale dobra. Więc Artur, dam ci poprowadzić to. Jedźmy do... Aha. Jedźmy do na przykład mojego apartamentu. Zaznaczę ci. Dobra. Jedź. Dziś glitch na kask, maskę jest prosty. Nie, znaczy nie jest taki prosty. Trzeba wyćwiczyć refleks, żeby to szybko nacisnąć. Co nacisnąć, to zaraz powiem, jak już z Arturem dojedziemy do mojego mieszkanka Eclipse Tower za pół miliona. Oczywiście tak. Potem na noktowizor to musicie mieć drugiego kolegę, który wam w tym pomoże. To jest bardzo proste. Tylko musicie podążać za moimi ruchami, co ja robię. A na rurkę to musicie trochę wydać. Musicie tam... Ile kosztuje strój pilota?
200 000 lub 50.
Tak, musicie kupić strój pilota. Tam nie zależy, który możecie kupić, tam zielony albo czarny, ale to kosztuje tak około 47,5 tysiąca.
Opon.
No, co?
Czemu masz taki kolor spod opon?
No bo to jest kolor patriotyczny.
A zielony.
Co? On też mogę w tym odcinku powiedzieć, jak się robi na przykład taki właśnie dym spod opon, to nie ma żadnego na to glitcha. Po prostu ja tutaj nagrywam na konsoli Xbox 360, to musicie dołączyć do ekipy Black Devils. Tam ekipa to są bardzo dobrzy gracze, ale tam ta ekipa jest otwarta, więc możecie dołączyć i tam jak osiągnięcie tam level 10, to tam zejdziecie na sam dół tam dymu spod opon i będziecie mieli dym patriotyczny. No. My już tutaj z Arturem się zbliżamy do mojego mieszkanka. Możesz wjechać od razu do garażu, też się tam pochwalę samochodzikami. A, poczekaj, bo ja muszę wjechać.
Dobra, do mieszkania?
Nie, ja wjadę do swojego. Bo mam też w garażu taki samochód, co jest bardzo rzadki i też chciałbym go pokazać.
Ty zapisz do mieszkania.
Dobra, najpierw pokażę ludziom. Więc tak, jesteśmy już w moim garażu. Jak widzicie, nie mam o, już się pojawiła. Więc proszę, to jest mój garaż, 3 progeny, Kuruma, Windsor, to chyba Jumper, tutaj takie coś, tutaj oczywiście LG, bo darmowe, tutaj to nie wiem skąd to się wzięło i tutaj karawana. Jak zrobić taką karawanę? Zgliczować oczywiście. Pokażę w następnym odcinku, ale teraz się zajmijmy oczywiście tym, co mamy się zająć. Już wchodzę do garażu, zaraz się zaproszę, Arturze.
A ja ci dzwonię do mieszkania, bo
To zaraz odbiorę. Dobra.
A następnym razem możemy pokazać glitcha na niewidzialność.
Właśnie, na niewidzialność też możemy pokazać glitcha, ale muszę wiedzieć, że wy tego chcecie. Najpierw pokażę takie standardowe glitche, więc tak.
Jak chcecie zrobić glitcha na kask i maskę, więc najpierw zakładacie, tutaj oczywiście Artur pokazuje nasze magiczne stroje, tak śmieszne, tak i więc najpierw jak chcecie zrobić kask maska, najpierw zakładacie sobie maskę jaką tam chcecie. O, jeszcze jedno. Ten glitch kask maska nie działa z jedną maską, właśnie z maską Pogo wam to nie wyjdzie, nie wiadomo dlaczego, może to Rockstar usunął albo coś. Tutaj na przykład możemy sobie,
Ej, Michał.
no, palec pedała na mnie nie działa, no. Więc na przykład możemy założyć sobie taką maskę, ale przed tym musimy założyć kask, oczywiście kuloodporny, na przykład ja mogę sobie taki jasnobrązowy ustawić. Tutaj przebieramy się, stroje zapisane, edytuj zapisane stroje. Tutaj zapisujemy sobie strój, ja sobie zapiszę jako nowy strój 3, bo tutaj nie muszę sobie zapisywać jakoś specjalnie. Wiem, cicho mam być, ale dobra. Więc tak, jak mamy już zapisany strój z kaskiem, teraz zakładamy nie czapkę, tylko maskę, jaką tam chcecie, może być byle jaka, oprócz Pogo, oprócz Pogo. Tutaj sobie zakładamy maseczkę. I tak, podchodzimy do teleskopu w naszym mieszkaniu. U kolegi jakiegoś mieszkania to nie będzie działać, bo to musi być w naszym mieszkaniu. I teraz tak, patrzymy w listę akcji,
Ej, są dwa sposoby jeszcze.
ale ja pokażę ten prostszy, ok? Więc tak.
To pokażę prostszy.
Jak mamy w listach akcji misję od Geralda, a to na razie z nią nic nie robimy. Ja na przykład nie mam, to po prostu dzwonię do Geralda. Dzwonię, dzwonię, wkręć się na akcję. I jak tutaj Geralt nam już podrzuci misję, to prosto potem, o, już mi przyszła. Teraz bierzemy szybką akcję. Rozegraj losowo, samotnie, czy na pewno tak. I teraz nam wyszukuje akcję. My w tej chwili bierzemy listę akcji i teraz najważniejsze.
Bierzemy listę, bierzemy akcję od Geralda i jak ją akceptujemy, to szybko naciskamy prawego krzyżaka, żeby patrzeć przez teleskop. Proszę, to trzeba tutaj A i tutaj szybko jak to? Co to?
Też ci się udało.
Nie, nie, nie poszło mi. No, ale tutaj nadal mam tą. Dobra, mam jeszcze od Geralda, no to losowo, samotnie, oczywiście. Tutaj ja to szybko zrobię, bo inaczej to się nie da. Po prostu bierzecie Geralda i jak od razu naciśnięcie A, to potem od razu naciskacie prawego krzyżaka. O, właśnie to tak wygląda. Tutaj nie musimy w teleskopie nic robić, po prostu czekamy, aż się misja odpali. Jak już się misja załadowała, wychodzimy z niej. I teraz stała się magia.
I nie mogę cię ruszać.
Patrzymy na siebie przez teleskop. Teraz wciskamy back, ekwipunek, akcesoria i zakładamy strój, na którym mamy, soreczki za kontroler. I zakładamy strój, na którym zakładamy strój, na którym mamy kask. Wychodzimy z tego menu. Prawy krzyżak wyjść. I proszę bardzo, zapisało mi się wszystko, połączyło mi się to magicznie. Teraz idziemy do garderoby, żeby się przebrać. Stroje, stroje zapisane, edytuj stroje. I możemy nad to zapisać właśnie ten strój, nadpisać, o. Proszę, też mogę pokazać moje stroje, proszę, piękne. Na strój, czapka, noktowizor, oddycharka, to ja na to jeszcze pokażę w kolejnym odcinku. Tutaj mamy strój na czarnucha, bo cały czarny tutaj oczywiście. Tutaj brakuje nam noktowizora, ale na noktowizor pokażemy. Razem tutaj z Arturem. Mamy już tutaj to wszystko. Teraz, żeby mieć noktowizor, może od tego zaczniemy, musicie zrobić napad Human Labs. Możecie tylko sam napad zrobić i to wam się odblokuje. Teraz back, akcesoria, sprzęt. I teraz tutaj oddycharkę mamy i mamy noktowizor. Nie aktywowujemy, tylko tutaj bierzemy.
A ja też to chcę.
O.
Dobra, tutaj Artur też chce to. Ja tutaj wychodzę z mieszkania. <coughs> Możemy wziąć jakieś auto z ulicy, a ty...
Ej, a ja jeszcze mogę tego pokazać.
Dobrze, weszliśmy tutaj samochód, okej. Teraz, jak jesteśmy już z kolegą, jedziemy do salonu fryzjerskiego. Dobrze. Tutaj sobie jedziemy, zaraz wam wszystko pokażemy, co i jak. Potem będziecie mogli szpanować.
O kurwa.
Jezu. Widzicie, jakieś lagi są. Ja mam dobry internet, więc nie wiem, jak to się stało. I tak. Jak...
Tu widzę GTA, ale i tutaj się zrobię.
No, tutaj jak dojechaliśmy, to... O mój Boże, znów kontroler. Po nagrywaniu będę musiał sobie zmienić baterię. Dobra, tutaj wychodzę. Jak ty umarł? Dobra. Dobra, chodź tu, chodź tu.
O, chyba tego tutaj nie jedzie. O kurwa, idę.
Na początku to ja tutaj ludziom pokażę, jak to się wszystko robi. Jak ty na razie nie wchodź tutaj do fryzjera.
I kamerka wyjdzie nie.
Tutaj Ador, no to my tutaj siadamy z noktowizorem.
A włączasz pasywkę.
Siadamy. Potem bierzemy start, online, opcje i wyłącz tryb pasywny. Po tym jak nam się odlicza, to tam już Artur czeka.
U ciebie jest karetka?
2, 1. Dobrze, już nam się wyłączyła pasywka. Tutaj nas Artur zabił, tak jak miał. Tutaj nie patrzcie, że mnie zabił tam 9 razy, bo to były wygłupy. No i teraz stała się magia. Jesteśmy prawie łysi, ale...
A mi?
Dobra, i teraz tak. Teraz ja pokażę to z drugiej strony, jak to się robi. Ja tutaj będę tylko czekał.
Czekaj, bo muszę coś zrobić.
No, zaczekamy na ciebie, Artur. O, siadaj na spokojnie.
Podaj.
I też jedna uwaga, najlepiej to jest robić od razu strzał w głowę, bo inaczej to fryzjer może się zorientować i to wszystko szlak trafi. Więc ciężka snajpa bierze zawsze na hita w łeb. Ja tutaj czekam, aż ci się dobrze. Już ci się włączył pasywka. Ja tutaj... No co, ale nic się nie stało. Tutaj zabiłem już. Teraz oczywiście, żeby nas nie goniły
Zaraz wrócę.
psy. Dobrze, zaraz wróć. Tutaj, żeby nas nie goniły psy. Tak powiem, miśki też tak, no. No, ja to zadzwonię sobie do Lestera. Teraz akurat koło... Właśnie taka lokacja jest najlepsza, bo tutaj mamy fryzjera i sklep z ubraniami. Tutaj wchodzimy do sklepu. Oczywiście stroje zapisane, edytuj, nowy strój i tutaj też nowy strój, bo co tam mi. Tak, tutaj tutaj jest założony ten strój i teraz zakładamy ten. I proszę, teraz wychodzimy i proszę, mamy kask, maska, noktowizor. Teraz znów podchodzimy do lady, stroje zapisane, edytuj stroje. Tutaj możemy nadpisać na ten strój pierwszy, stroczki trzeci. Tutaj z tym noktowizorem to możecie zostawić. A teraz pokażemy wam, jak to się robi z rurką.
Czekaj!
O właśnie, no to z rurką to robimy tak, że podchodzimy pod ladę. Bierzemy stroje lotnicze. Ja tutaj wam się wali ten noktowizor, ale wy się nie martwcie, to się wszystko uda, tak?
Tak.
Wiem, no to właśnie o tym mówię.
To jest na wszystkich strojach jakby to.
No wiem, no właśnie na wszystkich strojach to ten noktowizor wam się, tak powiem, wali, ale to nic, nic, możecie go zdjąć potem. Tutaj teraz. Możemy to zrobić samemu. Ja ci tutaj nastawię. Teraz jedziemy do klubu ze striptizem. Nie martwcie się. Możecie ten glitch robić nawet przy rodzicach, bo tutaj tylko się wchodzi i wychodzi. Tutaj nie trzeba będzie żadnych...
Miałem.
No wiesz, no po prostu się wchodzi i wychodzi, no.
No tutaj możecie śmiało to robić przy rodzicach i tak dalej. Więc proszę, tutaj już jedziemy piękną, dużą autostradą przez Los Santos. Dobra. Dobra, nic nie widzieliśmy. Jakbyście chcieli zapytać, to ja mam rangę 236, mój kolega ma 178, ale też bardzo skilla ma. Tutaj jak dojechaliśmy do klubu ze stripteasem, po prostu wychodzimy z samochodu. Nie strzelaj mnie. Wychodzimy, pomału wchodzimy. O, wchodzimy tylko, żeby zdjęło nam się to. Back, ekwipunek, akcesoria i zakładamy strój. I zakładamy strój, na którym mieliśmy ten kask, maska, noktowizor. Proszę, teraz wychodzimy. Wychodzimy. I proszę, stała się magia. <coughs> Mamy noktowizor, znaczy, przepraszam, rurkę. Tutaj też to można robić tutaj koło tutaj sklepu z ubraniami. Teraz idziemy zapisać ten strój i możecie już przy kolegach szpanować, pokazywać i wszystko będzie fajnie. Tutaj strój zapisany, oczywiście edytuj, nadpisujemy, gotowe i już. Proszę, mamy super zgliczowany, fajny strój. No, tak to wygląda. I tutaj pamiętajcie, jak będziecie wchodzić na jakąś akcję, deathmatch albo coś innego, to wam się na przykład ta rurka może zniknąć, ale jak potem wciśniecie back i założycie ten strój jeszcze raz, to będziecie to wszystko mieli. No, więc chcecie na przykład takie coś, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, tam piszcie komentarze dla statysty, nie, żartowałem, proszę i właśnie tak <coughs> zakończę ten odcinek.
Więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Więc myślę, że się przydałem. Proszę, tutaj jeszcze pokażę pięknie. I teraz miłego dnia. Ja tutaj kończę. Na raziska. A oczywiście pomagał mi w tym kto? Artur. No, do zobaczenia.